Siema, siema, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj trochę inny kontencik u mnie, czyli Koło fortuny decydowało, jak się biliśmy na Teparce, robiliśmy tam różne wyzwania. A co sobie zobaczycie w filmiku. Jeśli taki content wam się podoba, to kopsnijcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz jakiś komentarz od siebie napiszcie. Live'ik, yy, czyli informacja o live'ie, która miała się pojawić pod koniec filmu, jest teraz. Live'ik odbędzie się trzydziestego pierwszego marca w środę o godzinie piętnasta czternasta na moim kanale, coś takiego się spodziewajcie, więc zapraszam i życzę wam miłego oglądania, siemano. Dobra, no to co widzowie, zaczynamy kręcić kołem fortuny. Na start odcinka zobaczymy, jakie pierwsze zadanie nam wybierze nasze koło fortuny piękne, bo będzie ich aż cztery w dzisiejszym odcinku. Będzie to lustrzane odbicie ustawień itemków w ekwipunku. Generalnie wytłumaczę wam mniej więcej zasady dzisiejszego odcinka. Zmieniam sobie teraz i tego zadania, zmieniam sobie teraz ustawienia yy, itemków w ekwipunku, typu, że to będzie na dziewiątce, to na ósemce. Patrzcie, tak, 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 mniej więcej chyba wiecie, o co chodzi. Jest to bardzo dziwne zadanie, nie wiem czy łatwe, nie wiem czy trudne, to możecie, yy, możecie swoje zdanie wyrazić w komentarzu. Moim zdaniem jest to trochę ciężkie zadanie, bo jestem przyzwyczajony do klikania, nie do scrollowania, no ale dobra, może się jakoś uda. Spróbujemy. Jak coś, to mam dwie próby na to zadanie. Jeśli mi się nie uda, to stack premium case'ów dla was na giveawaya na najbliższym live'ie, który, którego datę podam na końcu odcinka, bo widzę, że chcieliście live'a, więc będzie, jak najbardziej. No, więc lecimy z pierwszym zadankiem, szukamy pierwszego przeciwnika. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika. Zobaczymy, czy się uda go pokonać. Oj, oj, no i, no i już tutaj jest cienko. Dobra, zjemy sobie refilka. No jest to giga ciężkie zadanie, już to widzę. Aha, on zjadł koksa. O, dobra, <laughs> chciałem pod trójką mieć. No to będzie ciężkie wyzwanie. siedemnaście serc ma. dziewiętnaście ma kolega serc. No i znowu, znowu ten refil pod trójką. Dobra, dociskamy, on chyba już nie ma refili. Mi się coś wydaje. Tak, on teraz sobie zmienia secika i on po prostu teraz tylko przedłuża. On już umarł. Już pogodził się z tym faktem, że umiera. Dlatego już teraz tylko się panczuje. O, ciężko będzie go uderzyć. Chwili. Już się poddał, poddał się wręcz. No i zabity. I co? Zadanko wykonane pierwsze.
Bardzo ciekawe w sumie zadanie z odrzuconymi, ite-, z odrzuconymi itemkami. No było ciężko przewracać tam na refilka, ale no udało się, więc lecimy kolejne zakręcenie koła fortuny. Dobieram się i lecimy do kolejnego zadanka. Dobra, no co widzowie, pierwszy, pierwsze zadanko nam wyszło, udało się, więc jeszcze premium case'u nie dostaniecie, ale może na drugim mi się uda przegrać i y, rozdać wam stack premium case'ów. Zobaczymy, kręcimy kołem fortuny, zobaczymy, jakie będzie to drugie zadanie. Kręcimy, kręcimy i co nam wybierze jako drugie zadanie koło fortuny? Musimy iść na tę parkę bez pereł i zabić. Tak samo dwie próby na to zadanko. Zobaczymy, czy się uda. Perły wrzucamy tutaj wręcz. No i lecimy. To jest jedno z łatwiejszych zadań. Czekamy na przeciwnika teraz. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika. Nie posiadamy pereł na pasku, zobaczymy. Ma ostre lagi, no i co? I polizał. Polizał. Bardzo łatwe zadanko, to akurat, no ale zobaczymy. Pewnie następne będą dużo cięższe. Tutaj mieliśmy też łatwego przeciwnika, no bo chłopek miał lagi, no ale co? Zadanie to zadanie, za pierwszą próbą drugie zadanie zrobione. Widzimy się na kolejnej. No co widzowie, kręcimy kołem fortuny po raz trzeci, co? Może wreszcie mi się uda przegrać i rozdać wam staka. Zobaczymy, no ja liczę na to, że wygram. No co, kręcimy. Po raz trzeci koło fortuny, zobaczymy, co dla nas wylosuje. Lustrzane odbicie ustawień było, więc kręcimy jeszcze raz, żeby była w miarę różnorodność. Już było zabójstwo bez śmierci, bez teksturpaka. Bijemy się bez teksturpaka, to może być ciężkie strasznie zadanie, więc usuwamy teksturpaka Arivi i zobaczymy, czy się uda zabić w dwóch próbach oczywiście kogoś bez teksturpaka, czyli z ogromnym ogniem. No ogień jest potężny, ciężko tu cokolwiek zrobić. Zjemy, zjemy sobie refilka i chyba umrzemy? Nie? Gościu ma dziesięć H P. Dobra. Bijemy się z nim do końca. sześćset rankingu ma, zobaczymy, czy nas ubije. Oj, oj, no nic nie widać, nic nie widać, ciężko. No ale dobra, mamy drugą próbę, lecimy dalej. Co widzowie, dobraliśmy się, lecimy, kolejny przeciwnik, bez teksturpaka dalej. Może teraz się uda. Wszedł jakiś pięćset. No i sprawdzamy go. Oj, ale mi serce zeszło. Pół serca zjadłem. Oj. Dobra. Bijemy go, bijemy. O, no i kurczę mać, na dziewięciu polizałem, no to cóż. Macie już widzowie staka premium case'ów na giveawaya. Mam nadzieję, że się cieszycie. Czego czekajcie pod, do, na, do końca odcinka, kiedy, żeby się dowiedzieć, kiedy jest ten giveaway. A my kręcimy kołem fortuny po raz już ostatni, po raz czwarty i zobaczymy, czy teraz mi się uda wygrać zadanko. Dobra, no to co widzowie, kręcimy kołem fortuny już po raz ostatni. Zobaczymy, co tym razem wybierze dla nas koło fortuny, jakie zadanko. Kręcimy, kręcimy i co będzie? Lustrzane odbicie ustawień już było, więc kręcimy jeszcze raz, żeby była duża różno-, różnorodność.
Zabójstwo dwóch osób pod rząd bez używania repaira oraz bez dobierania. Mo, to jest ciekawe zadanie, ciekawe. No, na, y, w nim o to, że idziemy na tę parkę. Po zabiciu jednej osoby musimy z tymi samymi teamami, z takim samym stanem, nawet do tego gościa jak dostaniemy, iść y, na kolejną bitkę. No, więc lecimy. Mamy pierwszego przeciwnika. Zobaczymy, czy uda nam się go zabić. Zjadł elegancko sobie refilka. Tylko czekajcie. Oj, tutaj sobie źle ustawiłem ekwipunek. <laughs> Strasznie źle. Co, kumpel nam stara się uciec. Ale chyba mu się nie uda. No, na, na razie dalej ma... Dalej ma efekt koksa. czternaście H P teraz ma. Bijemy się z nim do końca. No i zabity, zabity. Co, czego nam dobrał? Mamy jeden dziesięć limicik, jedną perełkę. No będzie ciężko, ale sety za to mamy, więc na spokojnie może nam się uda wygrać to zadanie. Lecimy. Widzimy się na kolejnej tepareczce. Dobra, mamy przeciwnika, dziewięćset ranku. Nawet tysiąc tego rankingu. Trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy w plecy, rzuciliśmy, rzuciliśmy perełkę, ale on raczej nie jest koksa na start, więc taki plus. dwanaście serc. My teraz nie możemy do niego cykać perełek. On je refila. Je kolejnego na dwudziestu, on je na fullu refile. No i ja jestem teraz refa przewagi, tak mi się wydaje, i nawet parę hitów przewagi. On je na dziesięciu te refy, nie wiem, co on chce osiągnąć. Jakaś taktyka? Ja już niestety nie mam śnieżek. On ma przewagę? No cały czas. No i je koksa, co jest grane? Teraz to musimy mu trochę pouciekać, bo on ma dużą przewagę. Stoi sobie. Zmienia sobie secika, bo czekamy sobie, aż mu efekt koksami. Uda nam się go pokonać? Czy wygra dla was, widzowie, giveawaya na dwa staki, czy nie? No na razie wsuwa sobie gościu. Oj, oj, ale dostaje oklep od gościa. Tryharduje teraz, widać. Ja mam przewagę. Oj, będzie decik? Nie będzie, nie będzie. Bijemy z nim, bijemy go, bijemy go. Zjadł koksa, dobra, jemy koksa też. Jeden, no i wygrał dla was, widzowie, Bober. Wygrał dla was giveawaya na dwa staki premiumcase'ów aż, więc pozdro Bober i dzięki za waleczkę, dobra była, G G, G G, Bober, no i co, dzięki widzowie za odcineczek. Za chwilę w następnej scenie powiem wam, kiedy będzie live'ik z giveawayem oczywiście.